O, K, R, ej, jest yo, tu z profesją, więc cześć ziom. Wziąłem się stąd, skąd ty bierzesz też to. Ja tu płynę ziom, czym zaczynam yo, a ty leć w to i bierz to i weź to. Rap moim dymem, flow mam jak lampka z winem i robię show. Właśnie z tego słynę, że jak za mikrofon chwytam, to wy robicie wow. Równo weter puszczam to gówno, frajerzy mówią trudno, ale tym razem pudło. Tu jestem, przyszedłem po swoje, parę lat stoję, teraz wróciłem po to, co raz było już moje. Reprezentant z CPN-u, co parę lat temu nagrywał demo, teraz tutaj w UK Flow, rap tenor. Mogło być czupa czup, studio, płyta luz, dziś sam będę to chwytać, dziś sam będę się wiózł. Elo przyjacielom i słuchaczom wszystkim, przed wami padam na cycki, robię czystki, aleją gwiazd chodzę i chodzić będę. EUDZ aleja z trendem, rap rentgen i mięknie. Byłem tam od początku, zawsze przy majkach, 90. bajka w strefie, przy freestylach. To było życie, a człowiek miał zdrowie, imprezy i spotkania okolicznościowe. Nie zawsze miałem taką głowę, rapu Land Rover, ale miałem metafory zdrowe i dobrą wymowę, więc daj głośniej ton i słuchaj ziomnie, coś tu zostanie po mnie. Cieszę się ogromnie, że buja was bastem, co rozbujać was miał rap gwiazda, flow raz, dwa cię roztrzaska, będzie miazga. Czas wylecieć z gniazda, puścić w miasta jak mandat, czas aby wandal wreszcie to wam dał. Rap to gra, w której grać mogę, rap chromosom, rap chromogen, rap to gen, który łączy pokolenia, świat zmienia, dzieciaki mają coś do robienia. Rap epidemia, rap chemia, rap zakorzenia, bo mam temat. Raz wena na rap jest, a raz jej nie ma. Weź to obczaj, zapamiętaj te litery. Okres zostaje jak TVN24. Wysyłaj promo mailem, to jest tylko trailer. Wejdę nielegalnie i rozjebę ci crossfader. Będziesz krzyczał mayday, a to będzie my day. Jak w Last Friday, jestem tajny rapu grajkiem i jest fajnie. Zobacz teraz na co stać mnie. Wchodzę w rap gry raz, dwa, wchodzę w nią prywatnie. A ty nie rozwiązuj tych zagadnień, to błąd. Okres zostaje i nie ruszam się stąd. A hejterzy niech mówią, skąd się wziął i co chce. Chłopcze kopce w oknie i rap robię, bo chcę. I mam to coś kurde blaszka, ja mam to trzepak palantom jak rap, ja wam dam to. Pewne jak kantor, że jak ja gram to rap gra jest dla mnie, bo ja przyszedłem stamtąd. Jak kurz tu i ówdzie, zalegnę się na półce. Okres rap w pigułce, wyrzuciłem hamulce. Jak ta w dwójce, co se pleni coś tam, zostaje jak ci, co nos mają biały od ścian i nie wychodzę. Rap słodzę, tak chodzę, BMTH, UK, EUDZ na tej drodze. Chcesz to oceń, ja nie gram dla ocen, tylko dla tych, co ich jara rapu totem. Rap robię lotem, zbieram flotę i potem już zostaję w eterze, bo na to mam ochotę, ziom.